Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Hołownia, a to jest rozmowa Dziennika Gazety Prawnej. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan Krzysztof Bolesta, wiceminister klimatu i środowiska. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Podczas dzisiejszego posiedzenia rządu Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, ministra funduszy i polityki regionalnej, ma tłumaczyć się z afery, która wybuchła wokół dotacji przyznawanych z KPO dla branży hotelarskiej i gastronomicznej. Czy obawia się pan, że może ona stracić stanowisko?
Ja przede wszystkim chciałem powiedzieć, że my jako państwo w ogóle mamy bardzo długą historię sprawnego wydawania funduszy europejskich. I od lat mamy naprawdę świetną kadrę urzędniczą, która projektuje te programy i wydaje środki, czy to są z Feniksa, które akurat Ministerstwo Klimatu i Środowiska jest współodpowiedzialne, czy teraz KPO, więc zawsze pilnujemy, wydając te pieniądze, żeby one były wydawane zgodnie z prawem, bo po pierwsze to są pieniądze budżetowe, jak już do nas przyjdą, a po drugie mają ten drugi krąg, jak to się wyrażę, kontroli, czyli kontrola z Komisji Europejskiej i zawsze projektuje się te programy tak, żeby naprawdę było wszystko lege artis i te kontrole też pilnują, żeby wszystko było tak, żeby wszystko było ok.
Ale tutaj wydaje się, że też...
Oczywiście zdarzają się nieprawidłowości. Akurat w przypadku tego programu, ten sam program to jest jeden fragmencik całego KPO, więc przede wszystkim warto też mieć perspektywę, że KPO robi bardzo dużo dobrego. Nie mam wątpliwości absolutnie, że minister Pełczyńska-Nałęcz zrobi wszystko, żeby wyjaśnić te nieprawidłowości i żeby jeżeli są jakieś, to pociągnąć odpowiedzialne podmioty wyciągnąć odpowiednie konsekwencje, więc wydaje mi się, że dzisiaj ja też idę na tą Radę Ministrów. Wydaje mi się, że będzie merytoryczna dyskusja i będziemy dyskutować o tym, jakie są te nieprawidłowości i co z tym dalej.
Ale premier Donald Tusk podczas wczorajszej konferencji zapowiedział, że być może będą potrzebne decyzje personalne. Powiedział też, że nie chce straszyć, ale jednak trochę straszył w ten sposób, że być może trzeba będzie wyciągnąć konsekwencje. W takim razie pojawia się pytanie, wobec kogo?
To już jest naprawdę między panem premierem a panią minister. Jest cały oczywiście zawsze łańcuch ludzi, którzy są odpowiedzialni za wdrażanie poszczególnych programów czy priorytetów. W tym konkretnym przypadku też z tego, co wiem, najwięcej podejrzanych nieprawidłowości jest w województwie podkarpackim, więc no, jakby też musimy pamiętać o tym, że te konsekwencje personalne mogą być wyciągnięte na tych też szczeblach już wdrażania czy dystrybucji środków.
Czyli spodziewa się pan raczej pociągnięcia do odpowiedzialności nie osób u góry, tylko raczej na właśnie niższym szczeblu?
Ja się spodziewam przede wszystkim dyskusji, wyjaśnienia tych wszystkich wątpliwości, które ma pan premier. No a później pan premier będzie na pewno z panią minister Pełczyńską-Nałęcz dyskutował, jak najlepiej to rozwiązać. Ale nie mam wątpliwości, że te wszystkie rzeczy będą wyjaśnione. Jeżeli są jakieś nieprawidłowości, będą wyciągnięte konsekwencje i beneficjenci, ci, którzy prawidłowo uzyskali dotacje, i też budżet państwa będzie odpowiednio ochroniony.
Czy tutaj może dojść jednak do konsekwencji też po stronie przedsiębiorców? Bo pojawiły się też takie głosy w przestrzeni medialnej, że być może część tych dotacji będzie wycofywana. Z drugiej strony, jeśli ktoś otrzymał taką dotację, nawet jeśli było to solarium przy restauracji chociażby, dostał na to zgodę, czy powinien teraz jakby mieć odebrane te środki? Jak to według pana ministra powinno wyglądać?
I ja się chętnie wypowiem na tematy KPO z mojego obszaru. Nie znam regulaminu tego programu, o którym jest mowa. No ale jest jakiś regulamin, są jakieś zasady, których trzeba po prostu przestrzegać. Ja ich nie znam, więc się nie wypowiadam, czy dana inwestycja jest w ramach programu, czy nie jest. Natomiast zasady ogólnie rzecz biorąc są takie, że jeżeli coś jest zapisane w zasadach programu, no to trzeba tego przestrzegać po prostu. Jeżeli się tego nie przestrzega, to trzeba się liczyć ze zwrotem dotacji i nawet z odsetkami.
W takim razie przejdźmy do obszaru KPO, który jest w pana obszarze, a mianowicie do programu NaszEauto. Ministerstwo Klimatu i Środowiska zapowiedziało, że będą zmiany w tym programie. Zostanie on rozszerzony na minibusy oraz małe samochody dostawcze, elektryczne oczywiście. Kiedy tutaj możemy się spodziewać finalnej decyzji w tym zakresie i od kiedy te zmiany będą obowiązywały?
Tak jak pani mówi, zmieniamy program NaszEauto. To jest program właśnie ze środków KPO, który udało nam się stworzyć w wyniku renegocjacji z Komisją Europejską. On zastąpił wprowadzenie podatku od samochodów spalinowych. Przekonaliśmy Komisję Europejską wraz z ministrem Szyszko z Ministerstwa Rozwoju i Funduszy Europejskich. I to jest przede wszystkim pierwszy krok, bo warto o tym pamiętać, że to jest coś, co zastępuje podatek. Wytłumaczyliśmy komisji, że u nas w Polsce lepiej sprawdza się marchewka niż kij. I mieliśmy początkowo 1,6 miliarda złotych na samochody wyłącznie osobowe, czyli to, co się w języku branżowym nazywa kategoria M1. I teraz ten program idzie coraz szybciej, coraz lepiej. Wydaliśmy już około 300 milionów złotych, ale KPO trzeba rozliczyć do wakacji przyszłego roku. Z naszych projekcji wynika, że nie udałoby się wydać tych wszystkich pieniędzy, więc jeżeli tego nie wydamy, no to wróci do budżetu Unii Europejskiej. Dlatego zdecydowaliśmy się rozszerzyć o te dwie kategorie, o których pani powiedziała. To są też w języku branżowym znowu kategorie M2 i N1, czyli te większe pojazdy, busiki i vany. Ale oprócz tego rozszerzenia programu też zdecydowaliśmy się zabrać około 400 milionów złotych i przeznaczyć na docieplanie szkół, bo to jest też program z KPO inny, który okazał się wielkim sukcesem i dużo szkół nie załapało się na ten oryginalny budżet, który był mniej więcej miliard złotych. Więc tam jeszcze trochę szkół, tych, których już oceniliśmy wnioski, czy oceniamy, załapie się na te dodatkowe środki, a ten zmniejszony budżet, który jest teraz mniej więcej miliard złotych, 100 milionów, będzie na ten rozszerzony zakres naszego auta i ten rozszerzony program wejdzie w życie już po wakacjach, czyli we wrześniu.
Czyli od września będzie już można się ubiegać o dofinansowanie na nowe.
Od września będzie się można ubiegać o dofinansowanie. Oczywiście trzeba pamiętać, że tak jak w przypadku obecnej formy programu NaszEauto, przedstawia się do refundacji faktury, więc ten okres trwałości też, znaczy okres, w którym można złożyć dokumenty, będzie jakoś tam na pewno kilka miesięcy wstecz.
No ale to jakby myślę, że lepiej poczekać, aż będą uznane te dokładne sformułowania w nowej wersji programu.
I to okienko to też będzie do końca kwietnia, będzie możliwość składania wniosków, czyli od września do kwietnia, czy w jakim okresie?
Ja myślę, że pójdziemy tak długo, jak nam pozwolą zasady. W tej chwili to jest, myślę, że do wakacji przyszłego roku. Musimy się rozliczyć z komisją pewnie w okolicach sierpnia, więc tak długo, jak pozwolą nam zasady, będziemy kontynuować nabór, czyli do ostatniego momentu, tak żeby wydać absolutnie wszystkie środki, które mamy.
W dokumentach, które zostały złożone w Unii Europejskiej, jest mowa o 600 tysiącach złotych w przypadku kategorii M2 oraz 70 tysiącach złotych w kategorii N1. Czy takie kwoty pozostaną, jeśli chodzi o maksymalne kwoty dotacji w tych kategoriach?
Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej sprawdza jeszcze, czy to są ceny rynkowe średnie, które można zastosować, bo nie chcielibyśmy też przepłacać i sprawiać, żeby rynek się dostosował w górę. To, co się stało w przypadku programu NaszEauto, które jest w obecnej formie, to zobaczyliśmy, że i staraliśmy się to zrobić tak, żeby ustalić tą cenę maksymalnego wsparcia, czyli 225 tysięcy, żeby producenci dostosowali się w dół. I tak się stało. Ceny rzeczywiście spadły. Niektórzy producenci obniżyli ceny swoich pojazdów, żeby się załapać na dotację z naszego auta. I chcemy tak samo zrobić w tych innych kategoriach, żeby nie wyznaczać rynku do góry, tylko żeby starać się pchać rynek w dół.
A czy po tych zmianach myśli pan minister, że rzeczywiście ten budżet zostanie wykorzystany? Bo wspomniał pan o tym, że 300 milionów złotych mniej więcej na ten moment zostało wydanych. Budżet po tej reformie to jest nadal ponad miliard złotych. Jesteśmy już po półroczu naboru, więc pytanie, czy nadal ten budżet nie jest po prostu za duży, albo może kategorie, na które można otrzymać dofinansowanie, za wąskie.
Tak. No dlatego właśnie ten ruch, żeby dodać te nowe kategorie, które, tak jak pani powiedziała, mają inną cenę. Więc ja nie mam wątpliwości, że ten budżet będzie konsumowany szybciej. To, co widzimy też na rynku, to jednak konsumenci przekonują się do pojazdów elektrycznych i sprzedaż rośnie, więc też nawet na tych zasadach, które mamy, wykorzystanie programu przyspiesza.
Dane na lipiec, jeżeli chodzi o sprzedaż nowych samochodów, które pokazała branża, to jest po raz pierwszy w historii udział pojazdów, samochodów elektrycznych, w pełni elektrycznych w sprzedaży nowych samochodów ogółem osiągnął prawie 8%. To jest w ogóle rekord bez precedensu i według ekspertów to jest taki próg, że rynek zaczyna już rosnąć bardzo szybko. Do tej pory konsumenci w Polsce mieli bardzo zróżnicowane podejście do samochodów elektrycznych, ale widzą szczególnie w miastach, że to jest coś, co pozwala naprawdę funkcjonować normalnie, bez jakichś strachów takich, że nie da się załadować, że to jest bardzo drogie. Więc naprawdę nie mam wątpliwości, że przyspieszy program i że uda się wykorzystać. Mamy jeszcze jedną rewizję KPO do końca, więc też można będzie się zastanowić, jeżeli projekcje się pokażą nam, że się nie uda wykorzystać, to może jeszcze coś uszczkniemy z tego budżetu, żeby zoptymalizować jego wykorzystanie.
Kiedy będzie ta rewizja KPO?
No ona będzie już jesienią, więc po tych wstępnych danych, które będziemy mieli z jesienią, no będziemy musieli bardzo szybko zdecydować, czy jeszcze coś zmieniać.
A możliwe jest wtedy też przesunięcie części pieniędzy z naszego auta znowu na inne programy, tak jak w przypadku termomodernizacji szkół?
Tak, to wszystkie te programy są pogrupowane i musimy tylko pilnować, żeby wypełniać markery, które komisja nam zaordynowała i się na to zgodziliśmy wspólnie. Więc w ramach takich większych kategorii można pieniądze przesuwać, ale tak jak mówię, to już jest ostatnia rewizja. Ona będzie się toczyła już od września, więc musimy bardzo szybko wiedzieć, na co jeszcze pieniądze musimy, czy możemy, czy powinniśmy przesuwać z jednej kategorii, czy z jednego programu do drugiego.
Jak przewiduje pan rozwój rynku elektromobilności w Polsce po zakończeniu naszego auta? Dlatego, że widzimy, że w wielu krajach w momencie, w którym kończy się dofinansowanie do elektryków, ten rynek jednak wtedy spowalnia, sprzedaż spowalnia, więc pytanie, co tutaj się zadzieje?
No, musimy pamiętać, że jeżeli chodzi o polski rynek i o program, to my jesteśmy trochę w specyficznej sytuacji, bo oczywiście jest tak, w Europie jest tak, jak pani mówi, czyli tam, gdzie nie ma dotacji, tam rynek bardzo hamuje, czy gdzie te dotacje są wycofywane. Natomiast Polska jest tutaj troszkę w innej sytuacji, jeżeli chodzi o rynki europejskie, dlatego że u nas prawie 70% sprzedaży nowych samochodów to jest sektor korpo, czyli te duże floty. I I program NaszEauto nie jest do nich skierowany. Więc jeżeli osoby fizyczne i jednoosobowe działalności gospodarcze przekonują się do samochodów elektrycznych i ten rynek rośnie w tym segmencie, to ja nie mam wątpliwości, że nawet jak to wsparcie zabierzemy, bo się skończy KPO, to rynek będzie i tak rósł, dlatego że tak jak mówię, 70% to są te duże floty, które mają inne zobowiązania. Mają cele unijne, mają korporacyjne swoje cele odpowiedzialności biznesu, więc oni i tak będą inwestować coraz bardziej w bezemisyjny transport.
Chciałabym zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, to znaczy na ten zabieg trochę, który się dokonał, bo jak rozumiem, podatek od samochodów spalinowych został zamieniony na dotację do elektryków, żeby stosować marchewkę zamiast kija, jak to pan minister powiedział. Z drugiej strony teraz część z tej kwoty jest przeznaczona na termomodernizację szkół. Być może będzie kolejna rewizja, która doprowadzi do tego, że na coś jeszcze innego zostaną wydane te pieniądze, czyli trochę wymieniliśmy podatek od samochodów spalinowych na termomodernizację szkół częściowo.
Tak, rzeczywiście. To jest oczywiście element szerszych rozmów z komisją, natomiast to było bardzo trudne, żeby ten podatek skasować. On był uzgodniony, to były już uzgodnienia z Komisją Europejską, na które Polska się zgodziła. My jednak mimo wszystko przekonaliśmy komisję, że część rzeczy warto zmienić, tych najbardziej trudnych i najbardziej społecznie wrażliwych. No i jakby w pierwszym kroku przekonaliśmy komisję, że trzeba zamienić ten kij na marchewkę, a w drugim kroku, że jednak warto też zmniejszyć budżet i przekazać na coś innego, więc komisja nam już powiedziała, że dalsze kroki, czy dalsze okrajanie tego obszaru transportu będzie niemożliwe. No, ja nie wykluczam, że jednak coś się jeszcze uda zrobić, natomiast no, niektórzy mówią, że to jest taktyka negocjacji salami, ja tego tak nie nazywam, po prostu staramy się przekonać komisję do tego, co ma sens.
Chciałabym przejść teraz do programu Czyste Powietrze. Dotarliśmy do listu, który w zeszłym tygodniu trafił do Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jest to list od organizacji PortPC, SPIUK, Aplia Polska i one zwracają tam uwagę na to, że obecnie można otrzymać dofinansowanie na kotły na biomasę, w których bardzo często jest techniczna możliwość, żeby zastosować tak zwane ruszty awaryjne. Chodzi po prostu o to, że dzięki temu można wtedy w nich spalać na przykład odpady, paliwa stałe niskiej jakości, innymi słowy, no mniej paliwo, które po prostu też zanieczyszcza powietrze. I oni apelują o to, żeby wprowadzić zmiany, żeby już na etapie badań laboratoryjnych sprawdzać, czy jest taka możliwość, jeśli tak, nie dopuszczać takich kotłów do dofinansowania. I pytanie, jaka jest odpowiedź ministerstwa na to pismo?
Przede wszystkim zacznę od tego, że w kwietniu 2024 roku stworzyliśmy listę ZUM, czyli zielonych materiałów i urządzeń, i tam można, tylko z tej listy można finansować urządzenia, między innymi kotły na biomasę. I zasady listy ZUM są takie, że nie może być tych rusztów awaryjnych. I jeżeli beneficjent będzie przeprowadzona kontrola i zobaczymy, kontrola wykaże, że ten ruszt jest zainstalowany, to należy się zwrot dotacji plus odsetki. Więc naprawdę muszę powiedzieć, że beneficjenci powinni się zastanowić 4 razy, znaczy 4 razy, nie powinni w ogóle łamać zasad, ale naprawdę kara za to jest dosyć dotkliwa. Natomiast jeszcze w obecnej odsłonie programu, czyli po tych zmianach, które weszły od marca tego roku, producent urządzenia musi zadeklarować, że instalacja takiego rusztu jest niemożliwa w jego urządzeniu. Więc to jest jeszcze dodatkowe dokręcenie tej możliwości oszustwa, bo inaczej się tego nie da nazwać. Natomiast jeżeli kontrole będą wykazywać cały czas, że te ruszty są instalowane i że mimo to ten proceder trwa, no to jak najbardziej będziemy proponować modyfikację programu, która będzie wymagać, żeby już na etapie certyfikacji wykazać, że instalacja takiego rusztu jest niemożliwa.
A do kiedy w takim razie będą Państwo to sprawdzać? Do kiedy będą trwały te kontrole teraz, które mają sprawdzić, czy to jest popularny proceder?
Znaczy kontrole w ogóle w programie dzieją się na bieżąco, więc jeżeli będziemy widzieć, że te ruszty są instalowane i że to jest taki proceder tak popularny, że trzeba dalej doszczelnić jeszcze program, no to zrobimy to bardzo szybko.
O czystym powietrzu rozmawialiśmy też niedawno w lipcowym wywiadzie. Wtedy powiedział pan minister o tym, że czyste powietrze nie może być traktowane jako wehikuł do termomodernizacji domów. To wywołało sporą burzę w mediach. Zwracano uwagę na to, że właśnie Potrzebujemy tej fali renowacji, fali termomodernizacji. Więc pytanie, czy tej potrzeby w takim razie nie ma, czy to rzeczywiście nie stoi w kompetencjach Ministerstwa Klimatu i Środowiska?
Nie, to nie o to. Wydaje mi się, że nasza rozmowa <laughs> wtedy też ją jeszcze dobrze pamiętam. Myślę, że ktoś po prostu zaczął wyciągać, szukać drugiego dna. Program Czyste Powietrze zmienia się dosyć dynamicznie i zmieniał się przez ostatnie lata. On był oryginalnie pomyślany jako program do wymiany kopciuchów, a ostatnio widać, że udział kompleksowych projektów czy kompleksowych inwestycji, gdzie beneficjent, inwestor wymienia nie tylko źródło ciepła, ale też dociepla swój dom, rośnie. To jest już większość tych inwestycji i to jest jak najbardziej pożądane i to jest coś, co wymusiliśmy de facto ostatnimi zmianami w programie, dlatego że wymiana źródła ciepła tylko i wyłącznie często nie ma sensu, dlatego że ktoś na przykład instaluje sobie pompę ciepła w niedocieplonym domu i zaczyna dostawać ogromne rachunki za energię elektryczną. Dlatego teraz w programie potrzebny jest audyt energetyczny, a na koniec inwestycji potrzebne jest też świadectwo energetyczne budynku. I też ta kompleksowa termomodernizacja ma sens i ten program jakby nie będzie tego uniemożliwiał. On jakby jest tak zaprojektowany, że musi uwzględniać tę kompleksowość projektów i do niej zachęcać. Natomiast to, że program Czyste Powietrze nie jest lekiem na całe zło, to oznacza tyle, że jednym programem nie można rozwiązać wszystkich problemów, jeżeli chodzi o efektywność energetyczną budynków i do tego na pewno potrzebujemy też innych narzędzi. Natomiast no myślę, że też jakaś modyfikacja polityki fiskalnej, jeżeli chodzi o remonty, na pewno jakieś wymagania odnośnie nowych inwestycji, więc to wszystko musi być załatwione w sposób kompleksowy i my na tym na pewno będziemy pracować między ministerstwami przy okazji tego, nad czym pracuje Ministerstwo teraz Gospodarki i Finansów.
A jakich narzędzi?
Natomiast no, program Czyste Powietrze na pewno pozostanie głównym narzędziem do poprawy tych istniejących budynków.
Gościem dzisiejszej rozmowy Dziennika Gazety Prawnej był Krzysztof Bolesta, wiceminister klimatu i środowiska. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.